W tym zadaniu obliczymy sobie wartość tych podanych pierwiastków, czyli pierwiastka kwadratowego oraz pierwiastka sześciennego. Zacznijmy w takim razie od tego pierwszego pierwiastka, czyli pierwiastka kwadratowego i mamy pod tym pierwiastkiem wartość 6 i 1 czwartą. Zawsze pamiętajmy o tym, że jeśli mamy taki ułamek mieszany, musimy zamienić zawsze ten ułamek na ułamek niewłaściwy. I zamieniamy w tej sytuacji, że to będzie 6, 4 razy 6, dodać jeszcze wartość tą na górze, czyli 6 razy 4 to jest 24, dodać 1 to jest 25, a w tej sytuacji czwartych. No i szukamy teraz liczbę, która podniesiona do potęgi drugiej daje nam 25, czyli to jest oczywiście 5, czyli pierwiastek z 25 to jest wartość piątki, natomiast pierwiastek 4 to jest wartość wynosząca nam 2, bo 2 do potęgi drugiej to jest po prostu wartość 4. No i teraz mamy już to 5 drugich, wyciągamy tylko z tego całości, czyli ile tych dwójek nam się mieści w piątce i tych dwójek nam się mieści dokładnie 2 i to będzie dokładnie jeszcze resztę 1 druga, czyli to jest odpowiedź A, którą mamy w pierwszej opcji. Jeśli chodzi o tą drugą sytuację, czyli mamy ten pierwiastek sześcienny i mamy tutaj wartość 0,064, czyli inaczej mówiąc 64 tysięczne. Proponuję zawsze w takiej sytuacji sobie zamienić to na ułamek zwykły, będzie łatwiej to sobie przeliczyć. 64 na dole będzie to po prostu 1000. I teraz zastanawiamy się w taki sam sposób jak wcześniej, tylko tutaj do której potęgi trzeba podnieść jakąś liczbę, aby otrzymać, znaczy do potęgi trzeciej trzeba podnieść jakąś liczbę, aby otrzymać 64, albo inaczej mówiąc, ile nam wynosi pierwiastek trzeciego stopnia 64 i to jest dokładnie wartość wynosząca nam 4. No i to będzie 4, bo 4 do 4 trzeciej daje nam 64, natomiast jaka liczba podniesiona do potęgi trzeciej da nam 1000 i to będzie nic innego, tylko 10. No i teraz można już spokojnie sobie to zamienić z powrotem na ułamek dziesiętny, czyli 4 dziesiąte to jest nic innego, tylko wartość 0,4 i taką odpowiedź znajdziemy w podpunkcie C.